Recoil Case to skrzynka, która weszła do gry kilka dni temu. Klikając w ten film pewnie zastanawiasz się, jak zdobyć ją szybko, aby sprzedać ją po wyższej cenie. Ja opowiem Ci to w kilku podpunktach. Ale zanim przejdziemy do odcinka, zostaw tutaj subika, łapeczkę i jakiś miły, fajny komentarz. I zapraszam Cię też na Twitcha, link masz w opisie. No dobra, więc pierwszym podpunktem będzie, ile skrzynek może się dropnąć w jednym tygodniu. No, według mnie e, oraz zdań innych graczy oraz też tam jak patrzyłem e, inne filmy, e, to skrzynki dropią około od dwóch do trzech w tygodniu, więc jeżeli grałeś już i dropnąłeś na przykład dwie lub trzy skrzynki, no to musisz troszkę sobie poczekać, na przykład do następnego tygodnia, do środy czy coś. E, no i po prostu wtedy próbować, ale no wiadomo, że wtedy cena już będzie mniejsza. Czy zabycie awkiem na deathmatchu może dać mi skrzynkę? No wydaje mi się, że tak, ale przydadzą ci się do tego dwie ważne komendy. Pierwszą z nich jest plus right, no i to jest komenda, która pozwoli ci się obracać yy, w prawo i twoja postać po prostu będzie cały czas się obracać w prawą stronę. No i druga będzie komenda plus forward, to jest komenda, która sprawi, że nasza postać będzie szła po prostu cały czas do przodu. No i dzięki tym dwóm komendom ta nasza postać będzie chodziła w kółko. Jaki tryb najlepiej wybrać? No jeżeli y, chcesz sobie pograć, a nie tylko afkować, to możesz na przykład zagrać sobie wyścig zbrojeń, bo tam to trwa dosyć szybko, jeżeli masz dobrego aima. No ale możesz też grać D M A, bo teraz wszyscy awczą, więc też to szybko poleci. A jeżeli chcesz afkować, no to tylko i wyłącznie graj deathmatche i wpisz komendy wy wymienione w poprzednim punkcie. Czy skrzynka może ci dropnąć, jak grasz sobie na przykład Faceity albo S-Portale? No oczywiście, że tak, ja już nie raz też tak miałem, że grałem sobie S-Portala albo Faceita i na koniec właśnie meczu w ekwipunku widziałem, że dropła mi skrzyneczka. Nawet te najnowsze dropiły, jak wychodziły, więc pewnie możesz grać Faceity, tylko pamiętaj, że yy, Faceit dłużej ci zajmie niż deathmatch. No ale jak nie chce ci się tam grać tych deathmatchy i grasz sobie Faceitki na przykład, no to to też jest jakaś opcja, że takiego dropa yy, uzyskasz. A jeżeli spodobał Ci się taki odcineczek, to zostaw łapeczkę, daj subika, żeby być na bieżąco. Ja postaram się więcej takiego kontaktu, kontentu Wam dostarczać. I co? Widzimy się w następnych. A i wpadaj na Twitcha jeszcze. Siema!